Siemanko, widzowie. Dzisiaj będzie taki odcinek. Frank ma tam naszykowane numerki. Ja będę mu jakieś podawał konkretne numery. I właśnie i tam będą skiny pod tymi numerkami i zobaczymy. Tutaj wam się wyświetla,
Możemy.
jaki tam Frank ma mu numerki w tym momencie. No dobra, teraz no tak. Dobra, ale możemy też negocjować. Możemy też negocjować. Dobra. A, o, a jakie tam numerki są najpierw powiedz? Od 1 do ilu? Dobra. Kurczaczki, dobra. A dobra, a co może być pod piąteczką? No? To może być pod piątką. No nie, wiadomo, nie będzie to prawda. No ale kurde, nie wiem, czy ostatecznie dawać tą piątkę. No kurde. Dać tą piątkę. Dobra, ostatecznie daję piątkę. Co było pod piątką? Powiedz proszę. Uuu, dobra. To możesz wejść na Brawla w tym momencie. Czy nie do... No i zagramy rundkę szybką, tak? Dobra, czekamy na Franka. I z tego co wiem chyba, jest, nie wiem pod jakim to jest numerkiem, ale chyba jest jedno takie pole, że mogę sobie wybrać jakiego chcę skina do 150 gemów. I jak wczoraj to tak usłyszałem, to przygotowałem specjalnie 7000 blinka. Dobra, czekam aż Frank wejdzie. Dobra, jesteś już? Zapraszam cię. Dobra. Kupiłeś? Jestem. No to zagramy gierkę. W ogóle chciałem wam, w ogóle widzowie powiedzieć, że dzisiaj tak legendarny Stardrop otwieram i trafiłem właśnie Amber. Dawaj, zakładaj tego skinusia. Nie no, piękny skin. Lecimy. Ale zadyma? Dobra, lecimy. No to lecimy. Ja myślę, że ten skin jest mega ładny. Nie no, ale on lata. Nie no, to super skinek. Dobra, lecimy.
No. <laughs> Nie no, po prostu to jest mistrzostwo. Ten skinek. Ciekawe, jakie ma ulta. O, strzeliłeś, dobra. Aha, dobra. Kurde, kurde, kurde. No to nieźle. Tak z tego ulta. Dobra, spróbuj tego ulta, pokaż, pokaż. Aha, nie zdążyłeś. Trudno. Dobra. To teraz drugi raz. To teraz drugi raz lecimy. No dobra. No dobra. Czyli już, czyli, czyli już piątkę, czyli już piątkę chyba wykreślamy. Kurczaki. I może by tak powiedzieć, a na razie, kurde. A ciekawe, co jest pod dziesiątką. Albo nie. Ja chcę wiedzieć, co jest pod siódemką. To mnie ciekawe. Szczęśliwa liczba. No, czekamy. Hmm. Dobra. Dobra, ciekawe, co jest pod szósteczką. Dobra. Dobra, ja trochę z tobą co? Ponegocjuję. Dobra. A, a ta piątka ci się podoba? Znaczy siódemka? Przepraszam? Taka fajna, czy jakaś nie? Dobra, nie wiem, czy on mówi prawdę. Kurde, a może ta dziesiątka też jakoś kusi? No nie wiem. Kurde, no to jest mocne pytanie. A to ja chcę tą siódemkę. Daj tą siódemkę. Ostatecznie, ostatecznie. No. Kreskówkowy Spike? No to gościu, kupuj tą kreskówkę. O Boże, co jest za odcinek? Kreskówkowy Spike. No. No bo to jest chyba jedyny odcinek, wiesz, pierwszy. <laughs> Ale... No nie jest pierwszy, ale pierwszy z Brawla, tak? Kupuj tą kreskówkę. Ustaw sobie emotki, ustaw sobie może baner. Zamiast kita to weź sobie tego Spike'a ustaw. No. To bierz to. No czekamy. Czekamy, czekamy. Dobra, i od razu sobie ustaw na profilowe ten, wiesz.
I dawaj tego skina. O, ale piękny skin. Ustaw sobie emotki, błagam. O, jest! No to ja już gotowy jestem. Gościu, to jest tak mocny odcinek. Już czekamy chwilkę. Tu, tu, tu. O. Włoski chcesz? Dobra, to lecimy tu. Dobra, widzowie! To jest tak potężny odcinek. Kurde, na koniec chyba by ta dziesiątka trochę mnie kusi. Jakoś tak, tylko coś to jakoś. Nie no, wiesz, że jego oczy w ogóle podążają za przeciwnikiem? Patrz. I pokazuj i to jest właśnie mocne, bo wiesz, gdzie jest ty. Dobra. Lari, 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 Jacek. Ej, ej. A pokaż emotkę. Ej, <laughs> nie, no to było piękne. Dobra, lecimy. Pokaż. Tak, bo ona ma takie jakby oczka zapełnione łzami. Co nie? Ojej, zagapiłem się trochę. Nie, ja nie chcę piątego. I tutaj uważaj. Ojeju. Ajajaj. Uff. O, hipera już masz. Czekaj, to ja uciekam od nich. Zostaw mnie. Nie, jeszcze Nani. Amber Maloła. A jak ma animację przegrywania, o Boże. <laughs> Smutny jest. Dobra. Kolejna plansza. Ostatnia plansza. Bardzo ta dziesiąteczka jakoś mega mnie kusi strasznie. Tak jakoś, no kusi mocno, mocno kusi. A dobra. Zobacz, a co może być pod dziesiątką? Czy coś fajnego? Czy może jednak nie aż tak? No. Kurde, albo ta dziewiąteczka też. Dobra, daję tą dziesiątę. Ostatecznie.
O, dobra, dzięki, dzięki. Dzięki, że wybrałem tą dziesiątkę. Dobra. Za 150 gemów. Ja wczoraj myślałem nad właśnie, jakbym miał coś wybrać za 150, to właśnie żądliwego Miko. Ten skinek jest przepiękny. Jakiego? Latarenka sen? A, Hambuk? Nie. Ja biorę żądliwego małpę. Potwierdź zakup. I leci małpa. Dobra. Jest ta żądliwy Miko. I teraz mam ikonę graczy. Ustawiam sobie emotkę. Zamiast tej zwykłej. Co? O Boże! No czyli serc zrób to sam. No to dawaj, teraz pikniemy taką gierkę. Lecimy. To jest 20 ranga. Ja myślę, że bardzo fajne. Ale dziś w ogóle... W ogóle, ale dziś jest tak mocny odcinek. Ale on ma ładne ataki. Ole słodkie. O Boże. Uważaj, bo on tam meteoryt wali. Siema, koteł. Tak, zabiłem koteła. O, ale ładne! Moje, moje. Mój frak, mój frak. Jesteś moim fragiem. No nie uciekł mi mój frak. Aha, dobra. To ach. Lecimy sobie. Myślę, że ci spoko wyleciało, a ja też się cieszę z tego Miko, bo to jest mega mi się ten skin podoba. Ja mogę skoczyć na tego koteła. Nie, ja go zabiłem. Szkoda, że nie animowana ta emotka. No jednego chociaż zabij. Chciałbym zobaczyć. Ach. Nie, ale ta ach jest ładna.
Bo ja już testowałem tego skinka, no. El Primo! O, jakaś Bibi. Ole na hita miała mnie ta Bibi. O gościu. Ta Bibi jest mocna. <laughs> No chyba się nie uda. Jednego fraga chociaż. No jednego. Dawaj. Jej! Ej! Ładne to było. Ta Bibi ma 15 cuba. Walią, walią. Co? Dawaj, ona ma 500 HP. Kurde, już się odrodzi. Ale ona macie na hita. Ale ta Bibi. No dobra, widzowie. Ja mam 0, ale chyba animacji wygranej nie zobaczymy. Dobra. No to my, widzowie, się z wami żegnamy. To był mega powalony odcinek. No i do widzenia.